Z nami już jest Przemysław Bartos. Witam serdecznie.
Witam również.
Dużo napracowaliście się?
Efekty tej pracy naprawdę wymagają ogromu czasu. Tutaj akurat powstanie takiej łąki kwietnej zajęło nam około 3 godzin, więc rzeczywiście trzeba było poświęcić akurat w tym przypadku dużą część soboty.
Bolały plecy, bolały ręce?
Powiem tak, taka praca, mimo że ona jest pracą fizyczną, jednak daje dużą satysfakcję i mimo że powiedzmy ten ból mięśni gdzieś tam zawsze występuje, jednak daje ogrom satysfakcji i fajny jest ten efekt końcowy, który później uzyskujemy, czyli coś dla przyrody i coś, co cieszy oko każdego mieszkańca na przykład danej dzielnicy.
Czy jakieś szczególne, konkretne gatunki kwiatów sadziliście?
Dla nas było przede wszystkim najważniejsze to, aby ta łąka była taką łąką założoną raz, ale już, że tak powiem, porządnie na kilka lat.
Taką wieloletnią.
Dokładnie. Taka mieszanka składa się przede wszystkim z roślin jednorocznych i wieloletnich. Przede wszystkim chodzi o takie rośliny, które są roślinami rodzimymi, które większość z nas zna, czyli powiedzmy maki, chabry, kończyny, a także inne, które są mniej popularne, ale również ze względu na kolory cieszą oczy, a z drugiej strony to są takie mieszanki, które pomagają na przykład ptakom znaleźć ten pokarm.
Czy to była jednorazowa akcja, czy jeszcze gdzieś będziecie wykonywać prace ogrodnicze?
Tak naprawdę idea powstawania takiej łąki kwietnej, w tym przypadku w Sosnowcu, narodziła się w 2019 roku. Można powiedzieć, że taką troszeczkę miejską partyzantką udało się stworzyć pierwszą łąkę, a później, wygrywając poszczególne budżety obywatelskie, udało się uzyskać środki finansowe, które wspomogły przede wszystkim powstawanie takich łąk i przede wszystkim zakup nasion.
Jeszcze oprócz tutaj nasion też widziałam budki dla ptaków. Czy też pomagacie ptakom?
Staramy się przede wszystkim, aby każda taka inicjatywa była wielowymiarowa. Z jednej strony siejąc te łąki kwietne, zapewniamy pokarm ptakom, natomiast z drugiej strony wiedząc, że w naszych okolicach bardzo często dochodzi do wycinek drzew i tych starych drzew jest coraz mniej w naszej miejskiej przestrzeni, więc wieszam również budki lęgowe, tak aby ptaki mogły rzeczywiście je zasiedlić, a szczególnie teraz, kiedy jest okres lęgowy ptaków, żeby te ptaki miały gdzie wychować młode.
Jeszcze z tego co wiem, jest taka akcja liczenie ptaków.
Tak, staram się zawsze co roku, zarówno w styczniu, i to jest zawsze ostatni weekend stycznia, a także w maju i myślę, że to będzie albo pierwszy weekend majowy, albo drugi weekend majowy, przeprowadzić ptakoliczenie. To przede wszystkim chodzi o to, żeby zobaczyć, jak zmieniają się tendencje liczebności ptaków w naszym otoczeniu. Czy te tendencje są mniejsze, czy większe. Natomiast no, niestety widać w ostatnich latach, że tych ptaków w naszej przestrzeni ubywa.
No niestety ja sama zauważyłam, że wróbelków jest coraz mniej.
Zgadza się, ale to wszystko też przede wszystkim przez termomodernizację budynków. Wiele osiedli rezygnuje chociażby z dodatkowych przestrzeni wypełnionych krzewami czy drzewami i mamy trochę taką betonową przestrzeń. W związku z tym ptaki znikają z naszych okolic i udają się w te miejsca, w których rzeczywiście czują się bezpiecznie.
Czy jeszcze w tym roku gdzieś będzie działanie ogrodnicze, łąki kwietne będą jeszcze gdzieś powstawać, czy co roku jest jedno miejsce?
Akurat to jest tak, że w dzielnicy Niwka w Sosnowcu powstawała pierwsza łąka kwietna. W tym roku były dwie łąki kwietne. Natomiast jeżeli warunki pogodowe na to pozwolą, będzie trzecia, a przy kolejnych akcjach i dodatkowych przestrzeniach miejskich na pewno taka akcja się rozwinie.
Jak długo musi upłynąć, jak dużo czasu, żeby zobaczyć pierwsze rezultaty?
Wszystko zależy od tego, jaką mieszankę wybierzemy. Jeżeli wybieramy mieszankę roślin jednorocznych, no to najczęściej około 2 miesięcy, żeby rzeczywiście widzieć te kwitnące rośliny. Natomiast liczę na to, że teraz ta pogoda, która się niestety utrzymuje przez dłuższy czas, dla nas jest niekorzystna, bo powiedzmy nasze biometry są jednak no, nastawione na to, żeby widzieć i odczuwać to słońce. Natomiast dla roślin jest to bardzo fajna pogoda, bo te opady deszczu spowodują, że te nasiona szybciej wykiełkują przede wszystkim.
No ale od niedzieli ta pogoda ma być coraz bardziej faktycznie taka wiosenna, ma być więcej słońca, więc to też jest im potrzebne, prawda?
Myślę, że dzięki temu też będziemy widzieli więcej zwiastunów tej wiosny, bo te rozwijające się liście czy kwiaty na drzewach chociażby owocowych na pewno będą pozytywnie nastrajały mieszkańców i w ogóle nas wszystkich.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Mam nadzieję, że spotkamy się przy kolejnej akcji.
Również dziękuję.